Przebój za przebojem.
Gość Radia Jard.
Gość wyjątkowy, niespodziewany, ale myślę, że to spotkanie wiele wniesie do naszej dzisiejszej audycji w radiu i w telewizji JARD. W studiu ze mną pan Zbyszek Nowak, bioenergoterapeuta. Witam pana, dzień dobry.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Panie Zbyszku, myślę, że gdy podałem pana imię i nazwisko i to, że jest pan bioenergoterapeutą, to gro słuchaczy Radia JARD przypomniało sobie pana programy telewizyjne, te współczesne, te sprzed lat. Proszę powiedzieć, na czym polega ta terapia, którą akurat pan wykorzystuje w uzdrawianiu ludzi? Ponoć pomógł pan naprawdę setkom osób w naszym kraju i poza jego granicami.
No więc najprościej to można by powiedzieć tak, gdyby można to było zaprezentować w sposób bardzo prosty, ponieważ nawet przekaz radiowy, już nie mówiąc o przekazie telewizyjnym, niesie ze sobą energię, która leci przez radio razem z moim głosem, wprost. Więc ci, którzy nas w tej chwili słuchają, to możecie wyciągnąć dłonie skierowane ku górze. Proszę bardzo, proszę tak, żeby radiosłuchacze i tam kto może tak wyciągnął swoje rączki. No i co? I wiele osób za chwilę może zadzwonić tutaj do radia, no i okaże się, że w tych rączkach są jakieś mrowienia, drętwienia, coś takiego. No a jest jeszcze jedna sprawa niebagatelna, ponieważ kontakt ze Zbyszkiem powoduje tak znaczne uruchomienie właściwej pracy organizmu, że nie chce nam się palić papierosów. I może właśnie od tego byśmy zaczęli, od tego palenia, bo jednak wypić czasem, no <clears throat> jak to się mówi, piwo bezalkoholowe to lipa, ale to jest najlepsza reklama, jaką widziałem do tej pory. Natomiast te rzeczy, których nasz organizm nie toleruje, to będzie po prostu odrzucał. Natomiast, żeby odpowiedzieć wprost na pytanie, to powiem tak. Bóle fantomowe. Jeżeli słuchają mnie jacyś lekarze, to pewno wiedzą, a generalnie rzecz biorąc to ból fantomowy jest to ból występujący w nieistniejącej części ciała. Nie ma nogi, a boli pięta, prawda? Albo boli kolano. I gdzie zrobić zastrzyk, jak cała noga jest drewniana? I żadne środki nie pomagają, bo to jest ból w tak zwanym planie energetycznym, jakbyśmy tego nie nazwali. I wszystkie bóle, tak zwane bóle fantomowe, z którymi miałem do tej pory do czynienia, wszystkie w stu procentach zlikwidowałem. Więc czym się zajmuję? Więc zajmuję się czymś, czego fizycznie y, można powiedzieć, że nie ma, ale dzięki czemu sprawnie funkcjonuje cały organizm.
Czy jest to kwestia wiary w to, co pan robi? Czy trzeba wierzyć, że to, co chce pan nam przekazać, ta energia rzeczywiście przyniesie oczekiwany skutek? Czy tutaj ten element jest szczególnie istotny?
Element wiary jest zupełnie nieistotny, ponieważ zajmuję się ludźmi nieprzytomnymi, niemowlętami. Mało tego, posiadam bardzo ciekawą dokumentację. Moja podopieczna w trzydziestym siódmym roku swojego życia zaszła w ciążę i w trzynastym tygodniu badanie prenatalne wykazało, że jest to dziecko dziewięćdziesiąt pięć procent zespół Downa. Na dwudziestym pierwszym, osiemnastym i trzynastym chromozomie. dziewięćdziesiąt pięć procent zespół Downa. Dziecko urodziło się zdrowe. Jest na to bardzo bogata dokumentacja medyczna. Więc to działanie energetyczne, moje działanie energetyczne pozwala na regulację zakłóconej pracy w zasadzie każdego organizmu. Natomiast y, głównym naszym zmartwieniem powinna być przyczyna, dlaczego, z jakiego powodu to się stało. I na przykład nikotyna jest niestety ograniczeniem nie tylko jakości i długości życia, no ale spełnieniu jakiejkolwiek satysfakcji, prawda? Szczególnie jeśli chodzi o panów, to każdy chciałby mieć dwunastą, a nie osiemnastą, a niestety papierosy powodują te straszne rzeczy.
Czy w takim razie w kilku zdaniach można powiedzieć, jak to wszystko działa, na czym to wszystko polega, w jaki sposób pomaga pan ludziom? Czy ten mechanizm rzeczywiście werbalnie, słowami da się opisać?
Bardzo proste. Kontakt powoduje włączenie funkcji przekazu energii. No mamy kontakt, radio, na żywo. Która godzina? Już patrzę, godzina czternasta piętnaście. W tej chwili dzisiaj jest piątego listopada. No każdy może sprawdzić. To jest ta godzina w tej chwili. Lecę do was wszystkich i, i fru, prawda, z tymi papierosami. Od razu powyjmować z kieszeni, komórki z kieszeni, prawda. Dzisiaj miałem tutaj w Bydgoszczy, w Białymstoku właśnie spotkanie. Jakaś kobieta przychodzi do mnie i mówi, proszę pana, ja nie mogę zajść w ciążę. Może to wina męża. A ja mówię, a co, mąż nosi telefon komórkowy w kieszeni? Tak, mówi, nawet dwa. <laughs> No i oczywiście teraz jak wyjmie te telefony komórkowe z tych kieszeni, to ta pani bardzo szybko będzie miała wielką satysfakcję. Za dziewięć miesięcy oczywiście.
Czy mógłby pan podać przykłady takich naprawdę wyjątkowych uzdrowień, których pan dokonał w ciągu ostatnich lat?
Proszę państwa, z tym mam pewien problem, ponieważ jest tego tak wiele, że gdyby dowolny dziennikarz przyszedł na dowolne spotkanie, nawet to, które odbyło się tutaj dzisiaj, to by wysłuchał tak wielu rozmaitych, niesamowitych historii, ale zapraszam na stronę nowak kropka p l. Tam w dokumentach, dowodach jest nie tylko dokumentacja medyczna tych rozmaitych rzeczy, którymi się zajmowałem. No a skala, no cóż, mój Boże, to, to aż trudno uwierzyć. Więc w dziewięćdziesiątym czwartym roku, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, podczas programu w Polsacie prowadzonym przez pana Andrzeja Wojciechowskiego, Dowiedziałem się w przeddzień, więc zgromadziłem tylko dziesięciu takich właśnie ludzi, którym udało się pomóc, między innymi pułkownik Wojska Polskiego, któremu całkowicie zregenerowały się wyrwane bębenki i tak dalej. Pies, który był chory na padaczkę, wyzdrowiał z tej padaczki. Dziewczyna, która podwójne widzenie, też tak samo kobieta, cytomegalia, wirus cytomegalii zlikwidowany, była w ciąży i tak dalej. Ale wtedy ludzie dowiedzieli się, gdzie ten Zbyszek mieszka, bo do dziewięćdziesiątego czwartego roku nie był znany mój adres. No i ja pamiętam, następnego dnia po emisji tego programu wracałem z Londynu, ponieważ i tam mam swoich pacjentów. I już nie mogłem dojechać do domu, ponieważ po jednej i po drugiej stronie od stacji Podkowa Leśna do mojego domu stały rzędem samochody. No i co? No, wybudowałem namiot dwadzieścia metrów na czterdzieści, do którego jednorazowo wchodziło tysiąc osób. Tysiąc osób na dziewiątą, tysiąc osób na trzynastą, nie licząc gapiów, no bo oni musieli pozostać na zewnątrz. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, no to dziesięć tysięcy tygodniowo, no razy kilka lat, no to proszę sobie wyobrazić skalę. Oczywiście byłem zainteresowany medyczną stroną tego wielkiego eksperymentu i zatrudniłem czterech lekarzy. No niestety yy, lekarze byli zainteresowani tylko pieniędzmi, które płaciłem za każdą wizytę. Yy, myślę, że nawet byli zadziwieni, ponieważ zazwyczaj po każdym spotkaniu około trzydzieści procent osób obecnych na sali, tych, którzy już chociaż raz byli na spotkaniu, ustawiało się w długie kolejki z dokumentacją medyczną, informując tych moich lekarzy, z którymi chciałem w pewien sposób współpracować, ale ta współpraca tak na dobrą sprawę nigdy nie została nawiązana w stopniu, który by <clears throat> no, mógł spowodować takie właśnie e, działanie, powiedziałbym to wspólne. Nawet wydawanie przeze mnie magazynu Świat to Apteka w nakładzie do stu pięćdziesięciu tysięcy egzemplarzy w, w skali miesięcznej, mimo że wielcy i najwięksi lekarze i polscy i światowi publikowali się w moim miesięczniku, również nie spowodowało oczekiwanych reakcji, więc w pewnym momencie y, zlikwidowałem tę gazetę, no bo przecież albo będę się zajmował pomocą ludzi, albo gazetami. No gazetami niech się zajmują ci, którzy to robią po prostu, bo nic innego nie robią, tylko to.
Panie Zbyszku, pamiętam, że